Dobry wieczór. Drodzy mieszkańcy gminy Gorzkowice. Chciałbym Państwu przekazać informacje, jakie uzyskałem od pana starosty Wojtysiaka. Otóż na terenie naszej gminy w dniu dzisiejszym potwierdzone zostały trzy przypadki zakażenia koronawirusem. Chciałbym w tym momencie Państwa uspokoić. Osoby te były objęte ścisłą kwarantanną, co potwierdził mi również komendant komisariatu policji w Gorzkowicach. Chcę Państwa zapewnić, że sytuacja jest przez nas monitorowana przez cały czas. Zarówno pracownicy gminy, policjanci, pracownicy O P S u, nasza miejscowa służba zdrowia, wszyscy jesteśmy stale gotowi, by Państwa wspierać, by Państwu pomagać, jeśli tylko o taką pomoc się do nas zwrócicie. Zachowujmy się rozsądnie. Przestrzegajmy wszystkich narzuconych reguł ostatnich dni. Chcę Państwu powiedzieć, że zakupiliśmy kilka tysięcy maseczek ochronnych. W dniu jutrzejszym będziemy prosić służby sanitarne o instrukcję, w jaki sposób bezpiecznie do Państwa je dostarczyć, bo wiemy, że zalecenia ministerialne są takie, by jednak tych masek używać. Kolejna informacja, którą chciałem przekazać, to prośba. To prośba, ogromna prośba przed nami przedświąteczny tydzień. Wszystkich sprzedawców, wszystkich właścicieli sklepów i wszystkich kupujących proszę również, by przestrzegać zarówno odległości między sobą, jak i godzin, w których osoby starsze mogą robić zakupy. Jest wśród nas widzialna ręka. Nasi wolontariusze również są do dyspozycji Państwa, do dyspozycji tych, którzy będą potrzebować pomocy. Dziękuję jeszcze raz. Proszę o rozsądek, rozwagę i stosowanie się do wszystkich procedur.